<sighs> I znowu jestem na pasiece. Szybka kontrola, idealne warunki, mróz minus pięć w tym momencie, w nocy do minus dziesięć. Żadne szkodniki nie przeszkadzają pszczołom, widać to przy ulach. Nie ma żadnych myszy, nie ma ptaków, nie ma kun, bobrów. No naprawdę, gdybyśmy w tych ulach styropianowych mieli zobaczyć te wszystkie szkodniki, to widzielibyście wielkie dziury, bo już dzięcioły były i kuny były. Kuny są strasznymi szkodnikami. Na ten moment pszczółki są w kłębach, bo jest ujemna temperatura, więc nie będziemy pszczółkom przeszkadzać. Damy im sobie spokojnie zimować. Myślę, że już ten głos, który tutaj jest mój, wprawia je w delikatny stres, w delikatne zdenerwowanie, dlatego więc przejdziemy się po wszystkich ulach, sprawdzimy i pojedziemy do domku.